Oddychaj, że tego nie zrobisz.
To dychę, że kto pierwszy odpadnie. Ty jedziesz pierwszy, ja jadę za tobą.
Prawie mnie ściągnął ten krzak z motoru.
No mnie też!
Przyszarżował za ostro tam z przodu. A ewidentnie jego wina.
Za pierwszym teraz pali.
Lepiej pali?
No hopie. I to dużo. Rozgrzałem go chwilę, to za pierwszym zawsze pali, nawet na zimnym.
Ciekawe, ile teraz wytrzyma ta świeca.
No. I wreszcie nie musiałem sania dawać.
To elegancko.
I za pierwszym hopie.
<laughs>
To się liczy.
Też.
No.
O.
Ale jak nic świeca, bo teraz lepiej chodzi.
No to dobrze.
Co, wjeżdżamy wszystkie po kolei?
No.
Jeden za drugim, bez zatrzymywania.
Nie no, wtedy to się ugrzejemy, jak nie będzie.
Może być ciężko.
Ja bym od razu dał
Oddychaj, że tego nie zrobisz.
To dychę, że kto pierwszy odpadnie. Ty jedziesz pierwszy, ja jadę za tobą.
No nie no, ty jedziesz pierwszy.
Ty.
To w marynarzu.
Dobra.
Do trzech.
Do 30.
Nie no, nie.
No. <laughs> Do jednego, no. Ale jedziemy jeden za drugim i tak. Razem jedziemy, tylko jeden jedzie z przodu.
No.
Dobra. Trzy, na trzy?
Raz. No raz, dwa, trzy.
No to raz, dwa, trzy. O kurde, pomyliłem się. <laughs> Jeszcze raz.
Wygrałem.
Ja wygrałem.
Kurwa, nie pomyślałem.
On cię pogada.
<laughs> No czekaj. Raz. A, teraz na serio. Raz, dwa, trzy. Jedziesz pierwszy, ja jadę za tobą. O, to widzowie, dam wam bez cięcia teraz, jak ta hałda wygląda, bo zawsze są cięcia. No bo to takie, wiecie, jak się jedzie, to bez sensu, nie? Żeby tu o, takie coś pokazywać, to zawsze to wycinam. A teraz was oprowadzę, bo was nigdy nie oprowadziłem po tej hałdzie. Wszystkie podjazdy pod rząd będą pykane. O. Ja pierdzielę, ale to stąd wygląda. Masakra. O kurde! Nabrał prędkości MRF-om! <laughs> Wjechać to tu jest na luzie. No, teraz wam zaprezentuję. Ło kurde, w bagno.
To jest.
A tak patrzę. 50 motogodzin MRF-a już ma. A ja wam zaraz o KTM-ie powiem, tylko zaatakuję podjazd. O kurde! <laughs> Dobra. Trzeba się skupić i mam... <laughs> Jaki drifter! <laughs>
Stary koło mi nie hamuje.
Jakie?
Tylne.
Hamuje.
Normalnie się tunel.
Ale hamuje, jest zatrzymane, no. Nie no, blokuje przejazd, ewidentnie. Zaraz wam powiem, widzowie. O ja pierdzielę. Tu jest tak samo ślisko, jak jest mokro na przykład. Jest teraz tak wysuszone, że się ślisko zrobiło. <laughs> Kurde. Będzie utrudnienie. O, dobrze, młody chociaż pomyślał.
Nie, bo strasznie nabieram prędkości, jakby w ogóle nie hamowała.
Ja zahamowałem i ci pod koła chyba ta gałąź wpadła.
No.
<laughs>
A mocno czasami. Ale wydaje mi się przez to, że jest sucho strasznie i ona nie klei do tego.
Tak, jest tak sucho, że jest jakby mokro.
No.
<laughs>
No to teraz ta została i ta największa.
O, tylko miało być po kolei. Ale dobra. Największa, później na największej.
Nie po kolei?
Jeszcze tu jest jedna po boku.
A to zapomniałem.
Ale tej chyba nie widać w ogóle.
Nie widać, no zaraz to która, tamta potem?
No. Teraz ta. A później zjedziemy i tą zaatakujemy. Łatwizna. Więc widzowie, kupiłem mrf, kupiłem KTM-a, jak miał 100 motogodzin, a ma teraz 220, czyli zrobiłem 120 motogodzin bez żadnego remontu. Powiem wam, zobaczymy ile wytrzyma, nie robię remontu. Tu chyba mrf, no mrf tu połamałem. Ja pierdzielę, jaka dżungla.
Ja pierdzielę!
Tu będzie dobrze, co? Tu jest ciekawie.
No cioki są fajne. Nie hamuję w ogóle.
Nie połam maszyny! <laughs> Ja pier...
Kurde, krzak mnie tam złapał.
Chłopie mnie też. Ja pierdzielę. Dawaj.
Prawie mnie ściągnął ten krzak z motoru.
No mnie też!
Już bez żartu.
Tak mnie tego...
Jeszcze widzowie mamy 3 podjazdy do zaatakowania. Ale ładnie zrobił. Jaki ładny wyskok, ale sprowokował mnie też musiałem. Ładnie wyskoczyłeś.
No.
<laughs> No chyba, z daleka.
Nagrałeś? Gaz wali.
Tu powoli. O kurde, faktycznie wziął se to powoli do siebie. <laughs> O, <laughs> teraz to już poszedł. O kurde. Jak już się pójdzie, to jest koniec. <laughs>
No gdzie?
Przejdź. No dawaj. Wyprzedzę go. Na luzie.
Amatorzy!
Dawaj teraz jeszcze raz.
Gdzie?
Każdy trzeba zrobić.
Ja tu zjeżdżam bez hamulcy.
No ty, który chcesz, obojętne.
Teraz tego atakuję. Więc jak teraz wjadę za pierwszym, to wszystkie podjazdy widzowie zaliczone za pierwszym razem. Tego ledwo zmęczyłem, powiem wam. No! Dzwonię na policję.
To wiadomo.
<laughs> Jedzie. Zgaś.
Na luzie tamten.
Chwilę mu zejdzie.
O, na luzie tamten.
O, nabrał prędkości.
Fajnie się tam zjeżdża.
Tam lepiej nie hamować.
Ale kto za chwilę weźmie na plecy, będzie znosił ten motor. <laughs>
Tam jest najgorzej, bo jak później się rozpędzisz, to ty przedni ciężko, no trudniej.
Już nie da się go, lepiej nie naciskać. Dobra, boczny. Ledwo dam radę! Juhu! Wszystko za pierwszym razem, proszę państwa. No i widzowie, to taki szybki filmik w sumie. Ale spoko, fajna hałda. Polecam. I git. Zostawcie suba i siemano. I dajcie znać jeszcze, jak wam się podoba taki film, jak jesteśmy gdzieś w terenie. To taki jeden objazdowy, żeby pokazać, jaki jest teren właśnie. To też mnie ciekawi, czy wam się podoba. W taki sposób. Dobra, siema. Kto to widział, tak jeździ? Ha, ha, ha. Trzeba się w głowie puknąć. Nie no, przyszarżował za ostro tam z przodu. Ewidentnie jego wina.